Mielonka codziennie, niskie ceny. Mielonka poleca dla ProGamera. Klawiatura firmy Grundig serii Pro Gamer. Ekonomicznie wykonana. Posiada 3 wskaźniki. Lekka, poręczna, niezawodna. Idealna dla prograczy. Cena to tylko 7342 zł i 923 grosze. W dogodnych ratach po 6 groszy, czyli 597 miesięcy. Kup teraz, nie czekaj z Tibią. Kolejny produkt to myszka Zbyszka serii Epic Gamer Series. Idealnie leży w dłoni, wygodna, posiada jeden przycisk, zawiera aż 10 kulek umożliwiających poślizg. Posiada również złącze USB Karol ZSR. Nie wymaga podkładki. Cena to tylko 4325 zł i 871 groszy. W dogodnych ratach po 2132 zł i 50 groszy, czyli 2 miesiące. Kup już teraz. Kolejna rzecz, bez której każdy progamer się nie obędzie, to monitor Klocjusz 2K. Jest poręczny, zajmuje mało przestrzeni. Jest lekki, wytrzymały, ognioodporny. Przekątna monitora to 10,5 cala. Regulacja jasności. A cena to tylko 6669 zł i 669 groszy. Posiada gwarancję. Kup już teraz, nie wzlekaj. Naszym przedostatnim produktem są słuchawki starej babki firmy Extremus. Są komfortowe, lekkie. Posiadają odczepianą słuchawkę. Posiadają również rozmiar dla każdego, nieważne czy jesteś młody czy stary. Są niezniszczalne, doskonale tłumią dźwięk, a cena to jedynie 123 zł i 5999 groszy. Również w dogodnych ratach po 2 grosze, czyli 456 miesięcy. Nie czekaj, kupuj teraz. Ostatnim dzisiaj naszym produktem jest gra FIFA 95 serii EA Classic. Posiada zaawansowaną grafikę 2D, ponad 3 kluby piłkarskie. Można ją nabyć na 5 płytach VHS lub 27 dyskietkach. Gra dla całej rodziny, ponad 2 stadiony piłkarskie. Jest przystosowana dla ludzi niewidomych. Cena to zaledwie 1 zł, w dogodnych ratach po 1 grosz, czyli 105 miesięcy. Posiada gwarancję. Nie czekaj, taka okazja już się nie powtórzy. Kupuj teraz. Jeżeli spodobał Ci się któryś z wymienionych wyżej produktów, dzwoń do nas na podany poniżej numer telefonu komórkowy lub domowy, lub odwiedź nas pod podanym adresem, lub pisz do nas na e-mail. Dziękujemy wszystkim za uwagę i zapraszamy do zakupu naszych produktów. Mielonka codziennie, niskie ceny.
Mielonka codziennie, niskie ceny.